Hej, jestem Siney, a dziś porozmawiajmy o jednej z moich teorii o smerfach. Gdy Smerfuś przybywa do wioski smerfów. Najpierw obejrzyjmy krótki urywek tej sceny, bym mogła wszystko dokładnie wyjaśnić.
Wiecie co, smerfy? Najprościej będzie sprawdzić.
Nie mogę patrzeć!
O, kto by się spodziewał? <laughs> To, to smerfie niemowlę!
Smerfie niemowlę?
A teraz zobaczmy jeszcze scenę po tym, gdy Smerfuś ponownie wraca do wioski i po tym przejdziemy do mojej teorii.
Kolejny list.
<laughs> Drogie smerfy, po ponownym rozpatrzeniu waszej sprawy i wzięciu pod uwagę listu smerfetki oraz szczere oddanie, jakim wykazał się smerf Maruda, z wielką przyjemnością odsyłamy wam to dziecko na zawsze. Przepraszamy za wszelkie niedogodności, jakich doświadczyliście. No cóż, moje
Wiemy, że Smerfuś został przez przypadek dostarczony do ich wioski, ale miał trafić gdzie indziej i jest on chłopcem, więc czy to nie wiąże się, że są inne wioski smerfów? No bo wiadomo, papa Smerf zawsze mówił, że jest tylko ich wioska, ale potem wiadomo, że jest wioska dziewczyn, a Smerfuś miał być dostarczony gdzieś indziej, więc to samo się nasuwa, gdzie miał być dostarczony. I od razu wiadomo, że do innej wioski, o które nigdy w serialu nie wspomniano, ale jest wiadome, że miał trafić do innej wioski.